Siemanko, wczoraj powiedziałem, że jeśli dobijecie 1000 łapek w górę tego samego dnia, no to na drugi dzień będziecie mieć kolejny odcinek. I tak się składa, że dobiliście 1000 łapek w górę i jutro jest dzisiaj, czyli teraz, już kiedy oglądacie ten filmik, bo widzicie ten filmik z racji tego, iż dobiliście 1000 łapek. I dzisiaj będziemy sobie grać Rankeda i zadaję sobie pytanie, czy jesteśmy w stanie wygrać Rankeda, grając każdą bronią w Valorancie? No myślę, że nikt grając Rankeda nie gra każdą bronią w jednym meczu. Nie ma tak, że jest mecz, w którym grasz i klasikiem, shorty, frenzim i tak dalej i wszystkim po kolei. Więc ja dzisiaj postaram się wygrać Rankeda, grając wszystkim. Broni mamy 18, co oznacza, że potrzebujemy przynajmniej <laughs> Proszę o kontakt logopedy w komentarzu. Dziękuję. Wracając, mamy 18 broni, co oznacza, że potrzebujemy mieć mecz, który będzie miał przynajmniej 18 rund. Jeśli nie uda mi się zwyciężyć tego challenge'u, czyli nie zagram każdą bronią na rankedzie, to rozdam wam 1000 Valorant Pointsów, 1150 dokładnie, ponieważ tutaj w Valorancie chyba nie da się rozdać równego 1000. Tak jest, więc jeśli chcecie wygrać 1150 Valorant Pointsów, no to oglądajcie do końca i zobaczycie, czy uda mi się, czy mi się nie uda. Znaleziono grę, jaka mapa? Breeze. Spoko, w sumie dawno nie grałem. Weźmiemy sobie do tego Reynę chyba, tak będzie najprościej. Oj, gracz, nie umiem mówić znowu, sorry, nieważne, nic nie mówię już. Mamy Jetkę, Feniksa oraz Reynę. A nie, jednak Sky zamiast Jetki. Jesteśmy na mapie, witam, słuchajcie, pierwsza runda, Classic, ole ma Classica Spectrum, a ten Prima. Który wolimy? Chyba... Nie wiem. Can you drop me your classic Cypher and Phoenix? Cypher Classic, please?
Podpasuj na odceń.
Ej, ciekawostka, nowa kosa w grze wygląda tak, że trzymacie ją tylko w jednej ręce.
Podpasuj na...
Are you this folwarr? Yes, yes, yes.
Co?
No.
Serio?
Serio?
To zajebiście.
No i elegancko. <sighs> Gramy sobie Keva na Reynie i czekam na... Lurkuję Reyną i gram Keva na niej. Co tu się dzieje, chłopie?
Jeden na schodach, trzech na... A może rotuj?
Nie, to nie wchodzi, cofnijmy.
Nie masz heala, Sky?
Shift, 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 shift. Nice.
Jeden jest na... A...
No ale... <laughs>
Wszyscy na... Wszyscy na...
Low HP.
O, czambuś!
Ty.
Ja.
Ej, dobra, jak my przegramy tą rundę przeze mnie, to nie wiem.
Tak się pierdolę do siebie.
Ja myślałem, że my to już mamy, nie wiem, 5 na 1, chłopie.
Omen low.
Oj, od CT idzie jeden. No nie! Mamma mia! No ta runda moja wina, ja źle zrobiłem. Ja myślałem, że mam jakieś 5 na 1 i się wwaliłem w nich tak głupio. Bez sensu zagrałem. No dobra, ale spoko się złożyło, runda przegrana, więc taka shorty pasuje obecnie. Prawie sobie nią zagramy. I co ważne, ja nie muszę grać tymi brońmi po kolei, tylko muszę zagrać w rankedzie każdą bronią. Czyli teraz ja mogę normalnie grać sobie Guardiana na przykład, co nie? Mogę grać Outlawa, mogę grać co chcę. No ale wezmę shorty, bo to jest chyba najlepsza okazja na to, żeby nią zagrać. Ścianę dali. Ej! Wezmę sobie orba. No dobra, <laughs> to shorty odhaczone. To jest pytanie, co ja teraz chcę grać. Dobra, to sobie zostawię na jakieś na przykład pistoletówki albo forsy. Teraz sobie zagram na przykład... No zróbmy teraz rundę z Vandalem, niech będzie. O kurde, ale mi dał.
Outlaw, no nie. Ej, zmienię celownik, mam ochotę na taki inny. O, ten jest fajny. Ej, powiem wam, że średnio ja to widzę na razie w ogóle. No, bardzo średnio. Outlaw na Breeza jest bardzo OP. Bo tu jest wszędzie daleki dystans. No. No i on jest na hita Phoenix też z Outlawa. Aj, mamma mia. No chyba sobie wygracie te 1000 Valorant Pointsów za niedługo. Wszystko na to wskazuje na razie. Dobra, może w tej rundzie mam pomysł. Weźmiemy Stingera i zraszujemy coś. Zraszujmy Double Doors, rush Double Doors. I can flash. Cypher, come, come. Ty, odchodzę sobie przy okazji Frenzy w tej rundzie. Kajo tam był? Dostała coś? O nie. Frenzy gram. Dobra, liczymy Frenzy, liczymy. <laughs> Zadałem z niej damage. Ej, ja będę sobie to zapisywał gdzieś, co ja grałem, a co nie. Teraz zagramy sobie Spektrę. Dobra, mamy. Kurde, ja tą Spektrę mam nieulepszoną, bo nie mam erek na to. Dobra, trzeba się skupić bardzo. No nie! Idę się przejść, bo nie wytrzymam. Cypher 5 HP 1 na 3, no 100% win. <laughs> Nie, nie ma opcji, że FF, chłopie. To jest win, to jest win. Odhaczmy jak najszybciej, jak najwięcej broni i potem tryhardujemy, to jest plan. Ale Bucky bym sobie zostawił na obrońców, bo tam jeszcze się mogę jakoś spoko mądrze ustawić z tym, nie? Wezmę teraz Odina, bo mamy duży bonus za przegraną. Mega. Ale czemu ten Feniks nic mi nie robi, nie pomaga? Jest! Jest pierwsza runda wygrana. Dobra, zagram Fantoma, bo jeszcze jego nie grałem. Ładnie Cypher. Ładnie Bradley, jak? <laughs> Ej, poważnie, nie chce mi się już tak, no. Nie da się tu wytrzymać! Ja zmieniam profesję, zostaję skoczkiem narciarskim za niedługo. Mega flash do teammate'a dobry, on jeszcze ma mleko nadal. No, pięknie, dobrze. Gram Outlaw. Może z tego będzie się dało. Dostał. Kajo 140. Ale mega tam się bawią. No pięknie, 3 kile dla Kosty. Dajmy mu Ace'a. Nie ma Ace'a. No nie, on miał 140 mniej, mogłem to ugrać. Chamber ma dużo siana, może mi rzuci Guardiana.
Dziękuję.
Thank you. Kupił mi, dobrze. Mówię wam, my to skombakujemy po obrońcach 100%. Teraz trzeba tylko w każdą broń wystrzelać, potem gramy normalnie Vandal i elegancko.
Dobra. Nice. Ładnie. Dobra. Zostawię tego Guardiana na razie, bo mam na, jakby wiecie, jestem trochę do przodu, jeśli chodzi o te bronie. Było z kilka rund, w których grałem dwie bronie w jednej rundzie. Zostało mi tylko 8 broni do zagrania. Nie! Ja nie mogę. No, już byś chciała rezować. Mógł w sumie Fenix dać jej zrezować, żeby sobie straciła ulta. Nice. Dobra, zagram w tej rundzie Bulldoga. I odhaczę przy okazji sobie na przykład Ghosta też. No ale mega se sprawdza mój tutaj ziomek z teamu. Nie, nie mam siły do nich. Ej, dzisiaj miałem sytuację, w której dobrałem mi Lotusa, chciałem wam nagrać sposób na wygrywanie Lotusa, on głównie działa po obrońcach, całą grę dostaliśmy atakujących, graliśmy, wygraliśmy 13-1. Ja specjalnie robiłem wszystko, żeby oni wygrywali jak najwięcej rund się da, w sensie przeciwnicy, żebyśmy mieli jak najwięcej rund po obrońcach, żeby mógł pokazać wam sposób. I nagle dostałem drużynę, która wszystko sama wygrywa. Więc tutaj jeśli chodzi o to szczęście, no to w Valorancie ewidentnie go nie mam. Dobra, w tej rundzie lecę... Dobra, w tej rundzie zagramy sobie operatora, bo mogę nie mieć potem na niego siana po obrońcach. Ale operator z małym Kevem to jest... Phoenix, zrób mi operator, because you have money and I don't have big Kevlar. O kurde. No, widziałem ją tam przez chwilę, ale to uciekła.
Mam spajka.
I'm going K, I'm going K. O matko. Nie! Ale na farcie ten Chamber mnie zabił. Dobra, tu zagramy sobie szeryfa. Jest to nasza 14. broń, zostały nam 4. Bodajże Bucky, Judge, Ares i Marshall. I potem możemy grać już wszystkie bronie, jakie chcemy. No dobra, ja mam 13 AP. Skye heal, please. Skye heal, heal. Thank you so much. <sighs> Ona chyba nie miała heala kupionego. No dobra, runda przegrana. Chcę przegrać mecz, to dostaję najlepszy team na świecie. Chcę wygrać mecz, dostaję właśnie taki. Ja rozumiem, że tu nie chodzi o to, że o, taki team, bo jakbym robił 30 fragów, no to bym miał superancko, elegancko wygrany mecz na 100%. Ale tu chodzi o to, że ja teraz robię challenge, gram każdą rundę inną bronią. Moja drużyna, no jest słaba, zawsze jak gram rankeda, moja drużyna jest słaba, ale jak chciałem przegrać mecz jeden raz w życiu, po to, żeby pokazać wam dzisiaj, jak nagrywałem sposób na wygranie Lotusa, który był po obrońcach, a my po atakujących musieliśmy jak najwięcej rund przegrać, to się nie dało, ja trollowałem i wygrywaliśmy każdą rundę, wygraliśmy 13-1. Ja robiłem wszystko, żebyśmy przegrali.
To jest niesamowite, jakie tutaj mam pech w tej grze. O, Marshall. Odhaczony Marshall, fajnie, dzięki. A co ja w tej rundzie w ogóle grałem? Ja nie pamiętam, co ja grałem w tej rundzie. Klasyka chyba samego. No nie no, uspokójcie się z tym poddaniem, challenge muszę zrobić. Dobra, to zróbmy... Kurde, nie wiem, co zróbmy. Pamiętajcie, widzowie, 1000 łapek, jutro kolejny odcinek. Dobra, zagram Vandala. Ja quituję Valoranta, następny odcinek z Minecrafta. Jeśli chcecie następny odcinek z Minecrafta, napiszcie komentarz, tak, Folwarr, nagraj Minecrafta. Mamy killa. Ej, tą rundę możemy wygrać. Ale ściana, dobra. No. Defuj do połowy. Znaczy całego. Nice. Dobra, znowu bym sobie zmienił celownik, mam ochotę na inny. Tym bym sobie pograł, o! W Stanach Zjednoczonych zawsze w CS-ie takie grali. Zmieniam sensa. Nie wiem, 0,4. Ej, idą do mnie. Może na zmienionym sensie lepiej mi pójdzie, zobaczymy. Nie, ej, dobra, z czym tu jest problem? Czemu ja tak przestałem trafiać w głowy w ogóle? Ja jakoś nad głową im celuję zawsze, zauważyłem. No co on ma z tymi ścianami? A jednak ugrał Feniks, dobrze, dobrze. Teraz zagramy sobie Buckiego ze względu na to, że jeszcze musimy nim zagrać. Idę zagrać B na blisko z Bucky. Umówmy się tak, że pozdro dla was. Jest B. Nie, Guardian RGX to jest jeden z najbrzydszych Guardianów. Taki mały dzióbek. Znaczy ma to swój urok, ale dziwnie to wygląda jak na Guardianu. To wygląda jak całkiem inna broń. Ej, widzi... Co ty? Nie! Cypher! Komuś tu komputer chyba wywaliło albo internet. <laughs> Nice. Elegancko. Ja mówiłem, wygrywamy ten mecz. Ja mówiłem, wygrywamy ten mecz. Dobra, teraz Judge. Judge, Ares i koniec! No ale no ciekawe to wygląda, bo tutaj się nie da w ogóle <laughs> nic zrobić. W sensie ja nie wiem, jestem jakiś... Ja nic nie mogę zrobić. No sprawdzą mnie na pewno. Dobra, easy.
Nie zabijecie moich
Aha, zdespili ją. O, siema. Dobra, zagrałem już z tego, biorę teraz to. Ha! Mogłem cofnąć! No Chamber, w tobie nadzieja. Królik Bugs! Ulta ma. Ale nie ten ulta, tylko Chamber miał ulta. O, mega. Z lewej mu pikną. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. A, jest tutaj game sense. Dobra, Ares i potem już wchodzimy na pełnej. Ej, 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 ej. Easy. Łatwo. Pozdro!
Aj kurde. Main and stairs. Znaczy nie stairs, tylko ten. Main, main, main last. Dobra, main. No i sobie tepa. Ale fajnie z tego Aresa się gra bardzo. Main. O, ale dobry teleport. No nie wleci w niego, ale nie na operatorku. Wariacie, on się obchodzi, a nie jednak. No i... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, czy mama? Nie ma, <laughs> jau! Co tu się dzieje? 1, 1, 1, 1. Dobra, skończyliśmy challenge, zagraliśmy każdą bronią w Valorancie. Teraz możemy grać co chcemy i będzie to Odin. No, no żartuję. No weźmy sobie tego Wandalka na przykład. Albo Outlawa. Spróbujmy tutaj ich obić i uciec. Pikuję, obijam i uciekam. Aaaa! No nie! Ani nie obiłem, ani nie uciekłem. A, mamma mia, Pieróg, co ty robisz, no? Marzenia mi psujesz o wygraniu tego meczu. Nice. Phoenix ma ulta, dobra informacja. Ale mówi wszystkim, hejka, tutaj jestem. Bo ten dźwięk bramy to na całą mapę słychać. Widzi? Nie! Mamma mia, mamma mia. Słuchajcie, nice. Reyna wiadomo gdzie jest. Czy będzie tutaj wygrana runda? Oj, ściana od Feniksa, klasyczek. Matko bosko. Nie ma, nie ma, nie ma! I po co ona ucieka, jak wie, że nie ucieknie? 8-12, jak teraz w tej rundzie nie wyczaruje czegoś niesamowitego, no to papa widzowie i przegrany ranked. Dobra, mam pomysł, zmieniam sensa na 0,2, celownik ustawiam jakiś, nie wiem, taki, nie, nie taki. O, niech będzie taka malutka kropeczka. Albo dobra, <laughs> sens 0,1 gram, czekaj. Normalnie gram sensa 0,1, patrzcie jaki mam obrót. To jest moja cała podkładka. Jak chcę się obrócić, to muszę na dwa razy. No ale bez szans, nie wiem, 0,2. A, i tak GG chyba. No i teraz Chamber, jeden kill, ale drugiego nie ma, przegrana. Widzowie, 1000 łapek, jutro kolejny odcinek. Być może uda się zrobić lepszy niż dzisiaj. To tyle, pozdro.